Czy wiesz, że w momencie swojej śmierci będziesz musiał stanąć twarzą w twarz ze swoim życiem w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłeś? Święta Faustyna Kowalska, mistyczka, którą Kościół uznał za świętą, otrzymała od samego Jezusa objawienie tak poruszające, że przez lata bała się o nim mówić. To objawienie dotyczy sądu szczegółowego. Tej chwili, kiedy każda dusza zaraz po śmierci staje przed Bogiem i widzi prawdę o swoim życiu w sposób absolutny, bez możliwości oszukania siebie czy ukrycia czegokolwiek. Co dokładnie widzi dusza w tej najważniejszej chwili swojego istnienia? Jak przebiega ten sąd, który decyduje o wiecznym losie człowieka? Dlaczego Jezus powiedział Faustynie, że większość ludzi żyje w kompletnej nieświadomości tego, co ich czeka? Te pytania nie są tylko teoretyczne, one dotyczą każdego z nas, bo każdy z nas przejdzie przez tę chwilę. Nie ma od niej ucieczki. Jezus powiedział Faustynie słowa, które wstrząsnęły jej sercem. Córko, gdyby ludzie wiedzieli, co naprawdę dzieje się w momencie sądu szczegółowego, żyliby inaczej. Większość z nich przygotowuje się na śmierć ciała, ale nie przygotowuje duszy na spotkanie ze mną. Te słowa niosą w sobie ostrzeżenie, ale także nadzieję. Ostrzeżenie, bo pokazują powagę tego momentu. Nadzieję, bo Jezus objawił również, jak można się na ten sąd przygotować. Faustyna zapisała w swoim dzienniczku: widziałam duszę w momencie ich sądu. O Jezu, jak straszliwe były te, które nie były przygotowane, a jak piękne te, które żyły w łasce. Jej wizje nie były tylko mistycznymi doznaniami, były nauką dla całego świata, ostrzeżeniem i wskazówką, jak żyć, aby ten moment nie stał się momentem rozpaczy, lecz momentem radości. Każdego dnia na świecie umiera około sto pięćdziesiąt tysięcy ludzi. To oznacza, że każdego dnia sto pięćdziesiąt tysięcy dusz przechodzi przez ten sąd szczegółowy. Czy są na to przygotowane? Czy ty jesteś przygotowany, czy wiesz, co cię naprawdę czeka? Jezus powiedział Faustynie: nie chcę nikogo zaskoczyć, dlatego objawiam ci tę tajemnicę, abyś przestrzegła świat. To objawienie to nie teoria teologiczna, to rzeczywistość, która czeka każdego z nas. Faustyna widziała to na własne oczy. Była świadkiem tego, czego doświadcza każda dusza po śmierci. I teraz ty dowiesz się prawdy, którą większość ludzi ignoruje lub nie zna. Prawdy, która może zmienić sposób, w jaki żyjesz każdego dnia. Helena Kowalska, która jako zakonnica przyjęła imię Faustyna, nie była zwykłą mistyczką. Była wybraną duszą, którą sam Jezus Chrystus obdarzył niezwykłymi łaskami mistycznymi, aby przez nią przekazać światu najważniejsze prawdy o Bożym miłosierdziu i sprawiedliwości. Jej życie to było nieustanne obcowanie z Jezusem, który objawił jej tajemnice, o których większość ludzi nie ma pojęcia. To właśnie Jezus powiedział jej słowa, które powinny wstrząsnąć każdym wierzącym.
Faustino, pokażę ci, co dzieje się z duszą w momencie śmierci, abyś ostrzegła ludzi. Wielu z nich żyje tak, jakby sąd szczegółowy nie istniał, albo jakby był tylko formalnością. To największe złudzenie, jakie może mieć człowiek. Faustyna była przerażona tym, co miała zobaczyć. Zapisała: Panie Jezu, czy jestem wystarczająco silna, aby znieść to, co mi pokażesz? A Jezus odpowiedział: Córko, nie pokażę ci tego dla twojej przyjemności, ale dla zbawienia dusz. Ludzie muszą wiedzieć, co naprawdę oznacza śmierć duszy i co oznacza życie w łasce. Sąd szczegółowy to nie jest metafora. To nie jest symbol czy alegorią. To rzeczywista chwila, którą każda dusza przeżywa bezpośrednio po separacji od ciała. W tej chwili dusza staje przed Bogiem. Nie przed Bogiem ukrytym, jak w życiu doczesnym, ale przed Bogiem w pełni objawioną. Widzi Go takim, jakim naprawdę jest. Nieskończoną miłością, ale także nieskończoną sprawiedliwością. Faustyna opisała, że Jezus powiedział jej: w momencie śmierci dusza nie traci świadomości. Przeciwnie, jej świadomość staje się jaśniejsza niż kiedykolwiek w życiu ziemskim. Widzi wszystko, każdy czyn, każde słowo, każdą myśl, każde pragnienie. Ale nie tylko widzi, rozumie. Rozumie konsekwencje wszystkich swoich wyborów. To objawienie zostało dane Faustynie nieprzypadkowo. Żyła w czasach, gdy świat coraz bardziej odchodził od Boga, gdy ludzie zaczynali żyć tak, jakby nie było życia wiecznego. Jezus widział, że ludzkość potrzebuje przypomnienia o największych prawdach. Potrzebuje ostrzeżenia o tym, co naprawdę czeka każdego człowieka. Córko, powiedział Jezus do Faustynie, ludzie przygotowują się na każdą ważną chwilę swojego życia. Na egzaminy, na ślub, na spotkania biznesowe, ale na najważniejszą chwilę, na spotkanie ze mną po śmierci, większość z nich się nie przygotowuje wcale. To jest tragedia, która łamie moje serce. Faustyna zrozumiała, że została wybrana, aby być świadkiem i przekazicielką tej prawdy. Nie dla własnej chwały, ale dla dobra dusz, które błądzą w ciemnościach niewiedzy. Jej misją było ostrzeżenie świata, ale także wskazanie drogi przygotowania na ten najważniejszy moment życia każdego człowieka. W jeden z dni, kiedy Faustyna modliła się w swojej celi, nagle wszystko wokół niej zmieniło się. Opisała później: znalazłam się w miejscu, którego nie potrafię opisać słowami ludzkimi. Było tam światło, ale nie takie jak światło słoneczne. To światło przenikało wszystko i wszystko oświetlało, nawet najskrytsze zakamarki duszy. Jezus stanął obok niej i powiedział: córko, teraz zobaczysz to, co każda dusza widzi po śmierci. Przygotuj swoje serce, bo to, co ujrzysz, będzie dla ciebie bardzo trudne. Faustyna poczuła, jak jej dusza drży z lęku i jednocześnie z oczekiwania. Pierwszą rzeczą, którą zobaczyła, była dusza w momencie opuszczania ciała.
O Jezu, zapisała później, widziałam, jak dusza unosi się nad swoim martwym ciałem i nagle uświadamia sobie, że już nie jest związana z tym ciałem. Pierwsza myśl tej duszy to była, to już koniec, to już się dzieje, ale to było dopiero początkiem. Jezus pokazał Faustynie, jak ta dusza nagle zaczyna widzieć wszystko inaczej. Córko, patrz uważnie. Ta dusza teraz widzi swoje całe życie, ale nie tak, jak pamiętała je wcześniej. Widzi je takim, jakim ono naprawdę było, bez żadnych usprawiedliwień, bez żadnych oszustw, które sobie robiła przez lata. Faustyna opisała, że dusza widzi każdą chwilę swojego życia jednocześnie. Widzi wszystkie swoje czyny, ale też widzi ich rzeczywiste konsekwencje, te, o których nigdy wcześniej nie myślała. Widziałam, pisała, jak ta dusza nagle zrozumiała, że jej złe słowa naprawdę zraniły innych ludzi. Nie było to już tylko teoretyczne. Ona odczuwała ten ból, który zadała innym. Ale najstraszniejsze było to, co Faustyna zobaczyła dalej. Jezus pokazał jej, jak dusza widzi wszystkie łaski, które otrzymała od Boga w życiu i jak z nich nie skorzystała. O Panie, zawołała, ile razy Ty przychodzisz do człowieka, a on Cię odrzuca. Widziałam te wszystkie momenty, kiedy Bóg szepta do serca człowieka, a on nie słucha. Dusza widziała każdy moment, w którym mogła wybrać dobro, ale wybrała zło. Każdy moment, w którym mogła się modlić, ale wybrała rozrywkę. Każdy moment, w którym mogła pomóc drugiemu człowiekowi, ale pomyślała tylko o sobie. To było jak film, opisywała Faustyna, ale film, w którym dusza była jednocześnie aktorem i widzem i rozumiała każdą scenę doskonale. Jezus powiedział do Faustyny: córko, widzisz teraz, dlaczego sąd szczegółowy jest tak ważny? Dusza nie może już kłamać ani udawać. Widzi siebie taką, jaką naprawdę jest i na podstawie tego, co widzi, sama siebie sądzi. To, co Faustyna zobaczyła dalej, wstrząsnęło jej sercem tak bardzo, że przez wiele dni nie mogła o tym myśleć bez płaczu. Jezus pokazał jej dusze, które nie były przygotowane na ten sąd, dusze, które żyły w grzechu albo w obojętności religijnej. Patrz, córko, powiedział Jezus, na tę duszę, która przez całe życie uważała, że ma czas na nawrócenie. Mówiła sobie, później się nawrócę, jeszcze nie teraz, na pewno będę miała okazję przed śmiercią. A teraz widzi, że później już nie istnieje. Faustyna opisała krzyk rozpaczy tej duszy. To nie może być prawda, jeszcze nie jestem gotowa. Chcę się nawrócić. Dajcie mi jeszcze jedną szansę. Ale czas na ziemi już się skończył. Czas próby minął bezpowrotnie. Ale najstraszniejsze było to, co ta dusza zobaczyła w swoim życiu.
Widziała wszystkie momenty, w których Bóg do niej przemawiał, przez sumienie, przez inne osoby, przez wydarzenia, nawet przez cierpienia. I widziała, jak każdy z tych głosów zignorowała. Myślałam, że to przypadki, krzyczała ta dusza. Nie wiedziałam, że to Ty, Boże, do mnie mówiłeś. Jezus powiedział do Faustyny: córko, ta dusza kłamie sama przed sobą. Ona wiedziała. Sumienie jej mówiło, ale wolała nie słuchać, bo prawda była niewygodna. Faustyna widziała też dusze, które żyły pozornie dobrze, ale bez prawdziwej miłości do Boga. To były dusze, które chodziły do kościoła, ale ich serca były zimne. Widziałam, pisała, jak jedna z takich dusz mówi, ale ja chodziłam do kościoła. Dawałam jałmużnę, byłam dobrą osobą. A Jezus odpowiada jej, ale czy kochałaś mnie naprawdę? Czy twoje czyny płynęły z miłości, czy z przyzwyczajenia? Te dusze odkrywały, że życie bez prawdziwej miłości do Boga to życie puste, bez wartości wiecznej. Ich dobre uczynki były jak sztuczne kwiaty, wyglądały ładnie, ale nie miały życia. Najstraszniejsze było to, co Faustyna zobaczyła w duszach, które żyły w ciężkich grzechach. O Jezu, zapisała, widziałam duszę, która przez lata żyła w nieczystości, w kłamstwie, w nienawiści. Kiedy zobaczyła siebie w świetle Twojej prawdy, wydała krzyk tak straszliwy, że myślałam, iż moje serce pęknie. Ta dusza zobaczyła, jak jej grzechy nie tylko ją skaleczyły, ale skalały też innych ludzi. Widziała, jak jej zły przykład sprowadził na złą drogę inne osoby. Widziała, jak jej grzechy rozprzestrzeniły się jak choroba, zatruwając wszystko dookoła. Panie, płakała ta dusza, gdybym wiedziała, co naprawdę robię, gdybym widziała konsekwencje swoich czynów. A Jezus odpowiedział, wiedziałaś, twoje sumienie ci mówiło, ale wolałaś słuchać szatana niż mnie. A teraz zatrzymaj się na moment i pomyśl o swoim życiu. Ty, który słuchasz tych słów, czy jesteś przygotowany na ten moment? Czy myślisz czasami o tym, co zobaczysz, kiedy staniesz przed Bogiem? Większość ludzi żyje tak, jakby śmierć była czymś bardzo odległym. Myślimy, to jeszcze nie dla mnie, mam jeszcze czas, może za dwadzieścia trzydzieści lat. Ale czy na pewno? Czy wiesz, kiedy nadejdzie twój ostatni dzień? Czy wiesz, czy będziesz miał czas na przygotowanie się w ostatniej chwili? Faustyna zapisała słowa Jezusa: córko, powiedz ludziom, że śmierć przychodzi, kiedy jej najmniej oczekują, dlatego muszą być gotowi zawsze. Czy ty jesteś gotowy dzisiaj? Czy gdybyś miał umrzeć za godzinę, stanąłbyś przed Bogiem spokojnie? Pomyśl o swoim ostatnim tygodniu.
Ile razy pomyślałeś o Bogu? Ile razy pomyślałeś naprawdę głęboko o swoim życiu duchowym? Ile razy zadałeś sobie pytanie, czy to, co robię, jest dobre w oczach Bożych? A ile razy pomyślałeś o swojej karierze, o pieniądzach, o rozrywkach, o problemach codziennych? Jezus powiedział Faustynie, ludzie troską otaczają swoje ciało, które i tak przeminie, ale o duszę, która jest nieśmiertelna, troszczą się bardzo mało. Czy to nie jest prawda także o tobie? Ile czasu poświęcasz trosce o ciało, a ile trosce o duszę? Kiedy ostatnio poszedłeś do spowiedzi? Kiedy ostatnio naprawdę szczerze przeanalizowałeś swoje życie przed Bogiem? Kiedy ostatnio płakałeś z żalu za swoje grzechy? Jezus powiedział Faustynie, ten, kto płacze za swoje grzechy na ziemi, będzie się radował w niebie. Ten, kto się nie nawraca na ziemi, będzie płakał w wieczności. Może teraz myślisz, ale ja nie jestem taki zły, no nie zabiłem nikogo, no nie zrobiłem niczego strasznego. Ale czy naprawdę? Jezus powiedział, kto ma nienawiść w sercu, już zabił. Czy nigdy nie miałeś nienawiści? Czy nigdy nie życzyłeś źle innym ludziom? Czy nigdy nie plotkowałeś o kimś? Czy nigdy nie oszukałeś? A co z twoją modlitwą? Czy modlisz się naprawdę? Czy tylko odmawiasz formułki? Czy twoje serce jest w modlitwie, czy tylko usta? Jezus powiedział Faustynie, wolę jedną modlitwę z serca niż tysiąc modlitw z ust. Co z twoim stosunkiem do innych ludzi? Czy naprawdę kochasz bliźnich, czy tylko udajesz? Czy pomagasz im z serca, czy dla własnej satysfakcji? Czy przebaczasz im naprawdę, czy nosisz w sercu urazy? Te pytania nie są teoretyczne. To są pytania, na które będziesz musiał odpowiedzieć w momencie sądu szczegółowego. I nie będziesz mógł kłamać, ani przed Bogiem, ani przed sobą. Ale Jezus nie objawił Faustynie tylko prawdy o sądzie szczegółowym po to, żeby ludzi przestraszyć. Pokazał jej też drogę przygotowania się na ten najważniejszy moment. Pokazał jej swoje nieskończone miłosierdzie, które jest dostępne dla każdej duszy, która naprawdę chce się nawrócić. Córko, powiedział Jezus do Faustyny, chcę, żeby ludzie wiedzieli, że moje miłosierdzie jest większe niż ich grzechy. Nie ma grzechu, którego nie mógłbym przebaczać, jeśli człowiek naprawdę żałuje i chce się nawrócić. Faustyna zobaczyła też w wizji dusze, które były przygotowane na sąd szczegółowy. Jaka była różnica między nimi a tymi nieprzygotowanymi? O Jezu, zapisała, widziałam dusze, które żyły w łasce i jak pięknie wyglądały w momencie śmierci. Nie bały się sądu, bo wiedziały, że Ty je kochasz. Te przygotowane dusze również widziały swoje grzechy, ale widziały też coś więcej. Widziały miłosierdzie Boże, które te grzechy przykryło. Widziały krew Jezusa, która je omyła. Widziały każdą spowiedź, którą odbyły w życiu, każdy akt żalu, każdą łzę pokuty.
Jezus powiedział Faustynie: patrz, córko, jak te dusze przychodzą do mnie bez lęku. One wiedziały, jak żyć, wiedziały, jak się przygotowywać na spotkanie ze mną. Jak one żyły? Jak się przygotowywały? Przede wszystkim żyły w świadomości Boga. Każdego dnia myślały o Nim, rozmawiały z Nim, szukały Jego woli, nie odkładały modlitwy na później, nie mówiły: nie mam czasu na Boga. Robiły miejsce dla Boga w swoim codziennym życiu. Regularnie chodziły do spowiedzi. Nie czekały, aż zgromadzą dużo grzechów. Nie mówiły: to tylko małe grzeszki. Wiedziały, że każdy grzech oddala od Boga, dlatego chciały być z Nim zawsze w zgodzie. Uczestniczyły świadomie we mszy świętej. Nie chodziły do kościoła z przyzwyczajenia, ale z miłością. Podczas mszy naprawdę rozmawiały z Jezusem, naprawdę przyjmowały Go w Komunii Świętej jako swojego Pana i Zbawiciela. Czytały Pismo Święte i książki duchowe. Chciały poznawać Boga coraz lepiej. Nie zadowalały się powierzchowną wiarą, ale szukały głębokiej relacji z Bogiem. Praktykowały uczynki miłosierdzia, pomagały innym nie dlatego, że musiały, ale dlatego, że kochały. Widziały w każdym człowieku brata lub siostrę, widziały w każdym cierpiącym samego Jezusa. Jezus powiedział Faustynie: te dusze żyły dla mnie, dlatego teraz ja żyję dla nich. Te dusze kochały mnie na ziemi, dlatego teraz są ze mną na wieki. Ale najważniejsze było to, co Jezus powiedział o pokucie. Córko, ten, kto czyni pokutę na ziemi, oszczędza sobie cierpienia po śmierci. Ten, kto płacze za swoje grzechy tutaj, będzie się radował w wieczności. Jezus powiedział Faustynie słowa, które brzmią jak ostateczne ostrzeżenie dla całej ludzkości. Córko, żyją obecnie na ziemi ludzie, którzy nie nawrócą się już nigdy. Ich serca stały się tak twarde, że nawet największe znaki i cuda nie byłyby w stanie ich poruszyć. To są dusze, które wybrały zło jako swój sposób życia i nie chcą już słyszeć o nawróceniu. To ostrzeżenie nie jest tylko dla tamtych ludzi, jest dla każdego z nas. Czemu? Bo nikt nie staje się zatwardziały z dnia na dzień. To proces, który zaczyna się od małych kompromisów, od małych nie wobec Boga, od ignorowania głosu sumienia. Faustyna zapisała słowa Jezusa, które powinny wstrząsnąć każdą duszą. Każdy dzień życia człowieka to albo krok bliżej do mnie, albo krok dalej ode mnie. Nie ma dni obojętnych. Każdy dzień, każda godzina, każda chwila ma znaczenie wieczne. Czy zdajesz sobie sprawę z powagi tych słów? Każda chwila twojego życia decyduje o twojej wieczności. Każdy wybór, każda myśl, każde słowo, wszystko ma konsekwencje, które zobaczysz w momencie sądu szczegółowego. Jezus ostrzegł przez Faustynę: są obecnie na świecie ludzie, którzy myślą, że mają jeszcze dużo czasu na nawrócenie. Mówią sobie: nawrócę się przed śmiercią, na pewno będę miał okazję.
Ale nie wiedzą, że szatan dokładnie na to liczy. On chce, żeby odkładali nawrócenie na później, bo wie, że później może nie przyjść. To nie są tylko słowa. To rzeczywistość, którą Faustyna widziała na własne oczy. Widziała dusze, które miały tysiące okazji do nawrócenia, ale każdą z nich odrzucały, mówiąc sobie: następnym razem, nie teraz, jeszcze nie jestem gotowy. A potem przyszła śmierć. Nagle, nieoczekiwanie, bez ostrzeżenia. I te dusze odkryły straszliwą prawdę. Czas próby się skończył. Już nie było następnego razu. Już nie było okazji do nawrócenia. Jezus powiedział Faustynie: dusza, która ignoruje to ostrzeżenie, która słyszy o sądzie szczegółowym, ale nie zmienia swojego życia, popełnia największy błąd, jaki można popełnić. To jest błąd, który może kosztować ją wieczność. Czy ty słyszysz to ostrzeżenie? Czy dociera do ciebie powaga tych słów? A może myślisz, to nie dotyczy mnie, jestem dobrym człowiekiem, Bóg mnie kocha, więc na pewno mnie nie potępi. Tak, Bóg cię kocha. Kocha cię nieskończoną miłością. Ale ta miłość nie oznacza, że możesz robić co chcesz bez konsekwencji. Bóg jest miłością, ale jest też sprawiedliwością. A sprawiedliwość wymaga, żeby każdy czyn został oceniony według prawdy. Jezus powiedział Faustynie: moja miłość nie zmusza nikogo. Ja oferuję zbawienie każdemu, ale każdy musi je przyjąć dobrowolnie. Ten, kto odrzuca moje miłosierdzie, sam się sądzi. To jest ostateczne ostrzeżenie. Nie odkładaj nawrócenia na później. Nie myśl, że masz jeszcze czas. Nie udawaj, że to dotyczy tylko innych ludzi. To dotyczy ciebie. Twoja wieczność zależy od tego, jak odpowiesz na to wezwanie. Drogie dusze, które słyszały to przesłanie, pamiętajcie, że Bóg nie objawił tych prawd po to, żeby was przestraszyć, ale żeby was zbawić. Każde ostrzeżenie Boże jest jednocześnie dowodem Jego miłości. Gdyby was nie kochał, nie ostrzegałby was. Święta Faustyna, zanim została powołana do domu Ojca, zostawiła nam modlitwę, którą powinna odmawiać każda dusza pragnąca przygotować się na sąd szczegółowy. Jezu, w godzinie mojej śmierci, gdy moja dusza będzie stawała przed Twoim trybunałem, zmiłuj się nade mną. Pozwól mi zobaczyć Twoje miłosierne oblicze, a nie sprawiedliwy gniew. Ukaż mi Twoje rany, przez które zostałem wykupiony. Pozwól mi usłyszeć słowa: pójdź, błogosławiony Ojca mojego. Nie pozwól mi stanąć przed Tobą z pustymi rękami, ale spraw, abym przyniósł Ci owoc swojego życia, dusze, które doprowadziłem do Ciebie, cierpienia, które ofiarowałem dla Twojej chwały i miłość, którą okazałem Tobie w braciach. Ale modlitwa to nie wszystko. Trzeba jeszcze działać. Trzeba zacząć żyć tak, jakby każdy dzień mógł być ostatnim, bo może nim być. Zacznij od spowiedzi. Jeśli nie byłeś u spowiedzi długo, idź dziś. Nie odkładaj. Nie mów, pójdę w przyszłym tygodniu. Idź dziś. Oczyść swoją duszę z wszystkich grzechów, które ją obciążają.
Zacznij żyć świadomie w obecności Boga. Codziennie rano, kiedy się budzisz, powiedz: Jezu, ten dzień jest Twój. Chcę go przeżyć tak, żeby Ci się podobał. Wieczorem przejrzyj swój dzień i szczerze oceń, czy Bogu podobał się sposób, w jaki spędziłem ten dzień? Czytaj Pismo Święte i książki duchowe. Poznawaj Boga coraz lepiej. Nie zadowalaj się powierzchowną wiarą. Szukaj głębokiej relacji z Jezusem. Praktykuj uczynki miłosierdzia. Pomagaj innym, ale nie dla własnej satysfakcji, lecz z miłości do Boga. Widzenia w każdym człowieku brata lub siostrę. I przede wszystkim kochaj. Kochaj Boga całym sercem, całą duszą, całym umysłem. Kochaj bliźniego jak siebie samego. Bo na sądzie szczegółowym nie będziesz pytany o to, ile pieniędzy miałeś, jaką miałeś pozycję społeczną, ani o to, jak spektakularne były twoje sukcesy ziemskie. Będziesz pytany tylko o jedno, czy kochałeś. Święta Faustyna zakończyła swoje objawienie słowami pełnymi nadziei. Panie Jezu, widziałam Twoją sprawiedliwość, ale widziałam też Twoje miłosierdzie. I wiem, że Twoje miłosierdzie jest większe niż wszystkie grzechy świata. Dlatego mam nadzieję nie tylko dla siebie, ale dla każdej duszy, która naprawdę chce się nawrócić. Jezus powiedział jej na zakończenie: Córko, niech nikt nie mówi, że nie wiedział, teraz już wiedzą. Niech nikt nie mówi, że nie miał czasu się przygotować. Każdy dzień to czas przygotowania. Niech nikt nie mówi, że moje miłosierdzie było dla niego niedostępne. Moje miłosierdzie jest jak ocean. Każdy może z niego czerpać. Drogie dusze, jeśli to przesłanie dotarło do waszych serc, jeśli poczuliście wstrząs, strach, ale także nadzieję, to znak, że Duch Święty do was przemawia. Nie ignorujcie tego głosu. To może być ostatnie wezwanie, które otrzymujecie. Pamiętajcie słowa świętej Faustyny. Nie bójcie się Boga, ale bójcie się życia bez Boga. Nie bójcie się śmierci, ale bójcie się nieprzygotowanej śmierci. Nie bójcie się sądu, ale bójcie się życia, które nie ma czym się przed Bogiem pochwalić. Jeśli ta wiadomość poruszyła wasze serce, podzielcie się nią z kimś, kto również potrzebuje usłyszeć te słowa. Być może właśnie wy zostaniecie narzędziem zbawienia dla tej duszy. Być może właśnie przez was Jezus będzie chciał ostrzec kogoś, kto jeszcze ma szansę na nawrócenie. Niech święta Faustyna będzie waszą orędowniczką przed tronem Boga. Niech jej modlitwy wyprosią wam łaskę prawdziwego nawrócenia i przygotowania na najważniejszy moment waszego życia. A na koniec modlitwa, którą każdy z nas powinien odmawiać codziennie. Jezu, ufam Tobie. Przygotuj mnie na spotkanie z Tobą. Oczyść moje serce z wszystkiego, co Ci się nie podoba. Napełnij mnie swoją łaską.
I gdy przyjdzie moja godzina, pozwól mi stanąć przed Tobą z radością, a nie ze strachem. Amen. Niech Bóg was błogosławi i prowadzi na drodze do świętości. Pamiętajcie, każdy dzień to dar, każda chwila to łaska, każdy oddech to możliwość przybliżenia się do Boga. Nie marnujcie tego czasu. Wykorzystajcie go na przygotowanie się na najważniejsze spotkanie waszego życia.